W opowieści o plemieniu Lędzian według mnie ważną rolę odegra tutaj średniowieczny pisarz Nestor, który w swoim dziele Powieści minionych lat z roku tysiąc sto trzynastego, a szczególnie w drugiej jej części o narodach słowiańskich, zawiera bardzo istotną informację, oczywiście ogólną informację o tak zwanych białych Chorwatach, którzy według tego pisarza na skutek naporu Włochów, czyli w tamtym czasie tak naprawdę Franków, najechali nizinę naddunajską, co być może ma faktyczne potwierdzenie w rzeczywistej inwazji właśnie tychże Franków na Chorwację Posawską w latach osiemset dziewiętnaście do osiemset dwadzieścia dwa. I w konsekwencji tych wydarzeń część z nich mogła udać się na północ i osiedlić się nad Wisłą. Według mnie jest to bardzo istotne z racji tego, iż plemię Wiślan czy też plemię Lędzian charakteryzowało się wytworem specjalnej ceramiki w przypadku Wiślan Białej Krakowskiej, ale również w przypadku Lędzian, a bardziej północnego jej terytorium w okolicach Chodlika, mamy bardzo ciekawą, wyróżniającą się wieloma zdobieniami ceramikę, jakiej tutaj na tych terenach we wczesnym średniowieczu inne plemiona po prostu nie wytwarzały, nie znając takich technologii. I według niego Lędzianie zaliczają się do szerokiej grupy plemion lechickich, czyli Słowian zachodnich. Ale Nestor nie jest jedynym autorem, który wspomina o istnieniu plemienia Lędzian, bo mowa o nich jest również w innych dziełach, jak chociażby cesarza bizantyjskiego Konstantyna siódmego, kronikarza żydowskiego Josipona, a także kronikarza arabskiego Al-Masudiego, gdzie tutaj wspomniana jest nazwa Landzanech. A ja chciałbym dodać, iż na szczególną uwagę zasługuje po raz kolejny geograf bawarski, gdzie określa Lędzian terminem Lendizi, a co jest bardzo istotne, to podaje nawet liczbę ich grodów w ilości dziewięćdziesięciu ośmiu. Myślę, że to pora przejść już trochę do archeologii oraz terenu, gdzie te grody mogły być umiejscowione na mapie dzisiejszej Polski. I zdawać sobie musimy oczywiście sprawę z tego, że minęło sporo czasu, ponad tysiąc lat i nie wszystkie te grody możemy dzisiaj zidentyfikować. Sama nazwa plemienia Lędzianie pochodzi od słowa lenda, które wywodzi się ze starego języka prasłowiańskiego, oznaczającego obszar, równinę, pole nadające się pod uprawę roli. Tu należy zadać sobie jeszcze jedno pytanie, czy tak naprawdę ogromny obszar, który zajmowali Lędzianie, można wiązać jako jedną całość Czy był to luźny związek Opolan, czy też gmin, gdzie obcy nam kronikarze, być może nie znając kontekstu wtedy miejscowych uwarunkowań, nazwali ogólnie cały ten obszar miejscem, gdzie panują Lędzianie, którzy w istocie znacząco mogli się wtedy przecież dzielić na mniejsze lokalne wspólnoty. Takim szczególnym rejonem wydaje się ich właśnie południowa wschodnia część, którą kiedyś zajmowali, granicząc z plemieniem Wiślan. I pierwszym istotnym grodem, który być może zaliczał się do ich terytoriów, a może jeszcze do terytoriów Wiślan, jest gród w Trzcinicy, czyli myślę, przynajmniej w większości, mam nadzieję z Was, dobrze znana karpacka Troja. My jednak przesuńmy się dalej ku naszym wschodnim kresom. Nadal jesteśmy w bardzo dalekiej przeszłości, dlatego określenie granic plemienia Lędzian nie jest takie proste. O ile większych wątpliwości nie mamy dzisiaj co do zachodnich granic zasięgu tego plemienia, to dużo gorzej sytuacja prezentuje się z granicami wschodnimi. Mowa jest tutaj na pewno o rzekach takich jak Bug oraz San. Ale powstała też niejedna hipoteza, iż władztwo Lędzian rozciągało się na dzisiejszą Białoruś czy też Ukrainę, a dotyczy to konkretnie obszaru górnego Dniestru czy Prypeci. Oczywiście nie mamy żadnych znalezisk, aby to ostatecznie potwierdzić, ale mamy informację o wschodnim zasięgu Lędzian z dokumentu biskupstwa praskiego. Rzeka Bug nie budzi naszych wątpliwości, natomiast druga, Stir, jest kwestionowaną nazwą, bo nie wiadomo, czy chodzi tutaj o Styr, czy też o Stryj, prawy dopływ Dniestru. W każdym razie jednego z całą pewnością możemy być absolutnie pewni. Granica plemienia Lędzian rozciągała się znacznie w kierunku wschodnim. Podsumowując jednak te bardzo niepewne granice, w szczególności na wschodzie, raczej nie powinniśmy mieć wątpliwości co do jednego bardzo ważnego terenu o znaczeniu strategicznym, tak zwanej Bramie Przemyskiej. Brama Przemyska jest obniżeniem terenu pomiędzy Karpatami Zachodnimi a Roztoczem. Jest to bardzo ważne miejsce, ponieważ jak pokazała wielokrotnie sama historia, ten punkt strategiczny wiedzie do różnych dróg, do Morza Bałtyckiego, Wisły, Dniestru czy też Morza Czarnego. Dlatego gród, który powstał w Przemyślu, musiał mieć bardzo ważne znaczenie dla miejscowego plemienia oraz okolicznych potęg. No i pamiętajmy też, że właśnie z tego miejsca niedaleko mamy do samych grodów czerwieńskich, które również najprawdopodobniej zajmowali Lędzianie.
Zatem miejscowe plemię, które tutaj przebywało, szybko postanowiło zorganizować ważny punkt handlowo-obronny i wznieść tutaj oczywiście gród. Dzisiaj jesteśmy coraz bardziej pewni, iż tutaj, w tym miejscu, znajdowało się centralne władztwo plemienia Lędzian. Potwierdzałyby to liczne znaleziska monetarne z tak wczesnego okresu jak Justyniana Wielkiego, również wielu dirhemów arabskich w ilości około siedmiuset monet datowanych na dziewiąty dziesiąty wiek, a także inne znaleziska z okresu bizantyjskiego z dziesiątego wieku. Zatem wszystko wskazywałoby na to, iż dokonywano tutaj jakiegoś rodzaju handlu towarem martwym czy też towarem żywym, bo przypominam o ogromnych grodach znajdujących się tutaj w okolicy, ale nie tylko, bo także na północy oraz na południowym zachodzie. Zatem biorąc pod uwagę strategiczne położenie bramy przemyskiej oraz szlaków handlowych wiodących w kierunku Bizancjum i arabskiego wschodu, utrzymanie tutaj władzy było na pewno kluczowe dla miejscowego wodza, który mógł zbijać kapitał i wyrastać na lokalną miejscową potęgę. A co mogło być jej bardzo wyraźnym, scalającym społeczność symbolem? Tak zwany monumentalny kopiec Przemysława, zwany też dzisiaj po prostu tatarskim. Ale po raz kolejny jego pochodzenie jest dosyć niepewne i bardziej powiązany jest z postacią legendarnego Przemysła, założyciela miasta. Do najstarszych legend, jaką znamy, zaliczyć możemy podanie Jana Długosza, w której znajdujemy wzmiankę, iż Przemyśl został założony przez właśnie Przemysława, księcia Lechitów, zwanego Lisem bądź Lestkiem. Dobrze wiemy, że Jan Długosz lubił fantazjować, posługiwać się być może metaforami oraz analogiami. Dlatego cała legenda z pewnością nie jest prawdziwa i nie należy jej interpretować dosłownie, ale czy nie zawiera pewnych ech prawdy? Moim zdaniem może takowe zawierać. I kto wie, czy wspominany Lestek nie istniał rzeczywiście, ponieważ imię to pojawia się często pośród przodków piastowskich samego Mieszka. A jeśli imię powtarza się wielokrotnie na dworze władcy, możemy domniemywać, iż była to postać prawdziwa. Bo również później w kronice Marcina Bielskiego z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku odnajdujemy podobną przypowieść. A istniejący tutaj kopiec może być tego dobitnym dowodem.
jako usypany przez poddanych dla swojego wielkiego władcy. Chociaż zapewne jego imienia, podobnie jak w przypadku księcia Wiślan, zapewne nie uda nam się jeszcze przez długi czas poznać. Łatwo możemy też dostrzec analogię do kopców krakowskich, chociaż w tym przypadku czas jego powstania orientacyjnie datuje się na koniec dziewiątego wieku. Ale czy to musi być prawdą? Również jaka wtedy była rzeczywistość? Czy jest to miejsce kultu bogów słowiańskich, szczególnie Swarożyca, jak generalnie się to teraz przyjmuje? Czy może kiedyś został tu pochowany właśnie ów wielki, legendarny Przemysław i w myśl starodawnych zasad pogańskich jego prochy znajdowały się na szczycie kurhanu lub zostały rozsypane gdzieś wokoło? A może kopiec należałoby przebadać bardziej dokładnie i spojrzeć w jego głąb. Lędzianie, zajmując tak strategiczne miejsce na mapie dzisiejszej Polski, myślę, że długo nie mogli się cieszyć ze swojej niezależności, co pokazała nam nadchodząca historia. Spokojne czasy pokoju i niemal wydawałoby się sielankowa egzystencja właśnie dobiegała końca w dziewiątym wieku. Pierwszym zwiastunem zmian był prawdopodobnie konflikt na linii plemienia Wiślan i państwa wielkomorawskiego, co skończyło się prawdopodobnie przymusowym chrztem księcia wiślańskiego i możliwym poddaństwem tamtejszych elit na rzecz Moraw. Taka zmiana geopolityczna w tamtych czasach mogła również pociągnąć za sobą kolejne konsekwencje i wciągnięcie Lędzian również do trybutarnej, chociaż chwilowej zależności od Morawian, ale wszystko to nie trwało, wierzcie mi, zbyt długo, ponieważ od wschodu zbliżała się kolejna niszczycielska potęga, a Morawy były tworem efemerycznym. Zależność Lędzian od Madziarów jest wyraźnie widoczna. A to dlatego, iż na terenie współczesnego miasta Przemyśl odnaleziono staromadziarskie cmentarzysko z okresu od przełomu dziewiątego do połowy wieku dziesiątego. I co zasługuje na uwagę, jest to jedyne takie znalezisko na ziemiach polskich. Świadczyłoby to na pewno o zajęciu lub trybutarnej, przynajmniej chwilowo zależności od Madziarów, z racji właśnie odkrytego tam bardzo bogatego pochówku mężczyzn, kobiet, dzieci, a co najważniejsze, również samych wojowników konnych. Jak widać, Madziarowie być może w tamtym okresie czasu przygotowali sobie już przyczółek do uderzenia na Wielkie Morawy. Pamiętać też musimy o Bramie Przemyskiej, która była bardzo istotna i kontrola nad tym terytorium dawała wiele korzyści, zarówno militarnych, jak i handlowych.
Zatem bardzo prawdopodobnym wydaje się być, iż niezależność Lędzian powoli i raz na zawsze dobiegała już swojego końca. Również bardzo zagadkowym wydaje się to, iż tak naprawdę na wzgórzu zamkowym nigdy nie odkryto grodu przedpaństwowego. Co oczywiście nie znaczy, że nigdy tutaj takowy nie istniał. Być może po prostu został zniszczony również na skutek zawieruch dziejowych, a panujący książę Lędzian, z jakiegokolwiek rodu się wywodził, musiał po prostu uciekać. I pod sam koniec mojej opowieści powrócę jeszcze do cesarza bizantyjskiego Konstantyna siódmego i do jego spisanego dzieła, w którym powiada on o plemieniu Lędzian z taką już oto adnotacją, iż według niego lud ten składał coroczny trybut Rusi, ale nie był plemieniem ruskim, czyli wschodniosłowiańskim. Ewentualnie nie wiemy, jak zakończył swój los, czy też żywot mityczny trochę Lestek, ale jak wiemy z ościennych źródeł pisanych, to znamy dwóch kolejnych naczelników plemienia Lędzian. To jest Wyż według dzieła Konstantyna siódmego oraz Włodzisław według ruskiego latopisu z roku dziewięćset czterdziestego czwartego. Koniec niezależności Lędzian rozpoczyna się wraz z powstaniem nowego organizmu państwowego w Wielkopolsce i nadejściem rządów Mieszka Pierwszego, gdzie okupacja madziarska zostaje już tylko wspomnieniem, a teren ten wchodzi wkrótce w skład państwa polskiego. Nie na długo jednak, ponieważ w roku dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym Lędzianie zostają podbici przez Ruś Kijowską na skutek najazdu ruskiego księcia Włodzimierza, który wciela w swoje księstwo tym razem ten teren zwany Grodami Czerwieńskimi. Walki o te terytoria między Polską a Rusią będą się jeszcze toczyć przez kilka następnych dziesięcioleci, bo najpierw pojawi się tutaj Bolesław Chrobry, który odzyska grody podczas powrotu z wyprawy kijowskiej, ale wkrótce też w roku tysiąc trzydziestym pierwszym Jarosław i Mścisław z Rusi Kijowskiej na powrót odbiją je i faktyczny koniec plemienia Lędzian przypada tak w istocie rzeczy podczas okupacji Rusi Kijowskiej. Przyczyną tego było przesiedlenie wykonane na rozkaz Jarosława Mądrego w głąb Rusi oraz ciągła intensywna imigracja ludności wschodniosłowiańskiej, w ten sposób całkowicie zmieniając kulturę etniczną tego rejonu. Ja już dzisiaj żegnam się z Wami, dziękuję Wam za Wasz czas, który poświęciliście na oglądanie tego odcinka. Zachęcam również do subskrypcji, oznaczenia dzwoneczkiem, bo wtedy będziesz otrzymywać powiadomienia z tego kanału. Również z chęcią przeczytam komentarze i zwyczajowo, jak zawsze, przyłączę się do ciekawej dyskusji z tego kanału. Pozdrawiam Was, do usłyszenia.